Kurwa, to się bawić, a nie! Nie jebałeś, nie bawisz się, to co ty będziesz robił?
Co ty kurwa, drugi Leszek?
No.
Jak drugi Leszek, kurwa?
Nie jebał, nie jebał, bo powiedział mi, że ja mówię, to idziemy na dziwki? Mówi, nie, bo jeszcze się gdzieś zakocham, kurwa, ty.
No nie jebałem dziwki, kurwa.
Nie?
No ale ty, no ja ci mówię.
Ile ty masz lat?
20, jeden.
Jeden.
A, to jeszcze wszystko przed.
No ale nie ruszał jeszcze. Ty, kurwa, ja...
A jak nie, kurwa, generalnie?
Idziesz, robisz swoje, bo już on myśli, on jeszcze tego nie robił, co nie? I mówi, że ja bym to zrobił, jak tak.
No, to wiesz, bicie konia, to jak granie w ping-ponga o ścianę.
To mówię ci zrobię. Zrobię ci tak, zrobię ci laskę, jeszcze cię zrucham.
Niby przyjemność,
Ty, ale ty tego kurwa idioty nie słuchaj, bo on mówi takie głupoty, że ja pierdolę.
ale to nie to samo.
Weź wypierdalaj ode mnie. No wypierdalaj ode mnie.
Ej, Paweł, kurwa.
Cieplutki Pawełek!
Orku jebany.
Ale to jest gorący Hubert, to.
Yeah, baby.
Ale Hubert się jeszcze tam wstydzi, ale wiesz.
No wypierdalaj.
Plecy, opalaczowi plecy masował, wiesz.
I can see when you dance, it's magic for sure.
Dlaczego się nie ba... Podaj mi telefon.
See when you dance, make me lose control.
Tańcz, kurwa. Wiesz, podaj Mazur, jak się bawi, pa. Mazur... Destra, wymiataj z nimi! No, Destra, kurwa, drugi zamul. Nie mów, że ty z ułanów jesteś. Co? Z ułanów jesteś?
Nie, trzeci.
To kurwa ułanów jesteś? O!
On jest trzeci.
On pierwszy byczy.
Trzeciej z najlepszej na brygadzie z WF-u.
Chyba słusznej.
W obciąganiu.
Ale patrząc na ciebie, to nie wiem.
Co?
Bawimy się.
Się baw.
To baw się.
Ja się z facetami nie bawię.
Kurwa, to jak...
Ej, wiesz co? O, bo zakochany jest w tym w Hubercie.
No nie ma jej.
Oj!
No kurwa, weź ty kolano.